Radio Katowice.
I nasz pierwszy gość w sobotnim programie, oczywiście gospodarz gminy Rajcza, wójt Zbigniew Paciorek. Jesteśmy w Zwardoniu. Pan urzęduje w Rajczy. Czy Zwardoń dla pana jest jakiś szczególny? Bo tutaj się kończy Polska. Czy kończy się także zamiłowanie władz gminy do tego sołectwa akurat? Czy dbacie o Rajczę i centrum? Bo różnie ludzie mówią.
Nie, nie, dbamy wszystkie, wszystkie miejscowości, o, o wszystkie miejscowości dbamy jednakowo. Jeśli chodzi o sam Zwardoń, to jest taka perełka, która mi leży na sercu, żeby powróciła do świetności. Nie ma co ukrywać, lata międzywojenne, tutaj historia wspaniała, zwane Małe Zakopane.
Pociąg z Warszawy podobno jeździł tutaj szybciej niż dziś.
Dokładnie, pociąg z Warszawy specjalny, pociąg z Warszawy jeździł do Zwardonia, żeby przywozić tutaj e, turystów na narty. Specyficzny mikroklimat przyciągał tutaj zawsze rzesze turystów. E, Myślę, że chcemy wrócić do tej świetności.
Jest jeszcze jeden wyciąg czynny, może nie jeden, ale tam będziemy oczywiście dzisiaj. Także na nartach, bo jak pan powiedział, ma specyficzny klimat Zwardoń. Tutaj jest o wiele chłodniej. Gdzie my teraz jesteśmy? Bo stąd są przepiękne widoki nie tylko na tę Kotlinę Żywiecką, Worek Rajczański i Słowensko.
Jesteśmy na Beskidku. Jest to jedna z gór tutaj w Zwardoniu. Na samym szczycie jesteśmy i jak widać, widoki są przepiękne, ale to nie tylko tutaj. Tutaj w Zwardoniu czy w naszej gminie Rajczy, gdziekolwiek byśmy wyszli na szlaki turystyczne, widoki są fantastyczne i to chcemy zaproponować turystom między innymi.
Co ciekawego można tutaj zobaczyć poza tym, że no zimą na nartach? Jakie macie ciekawe obiekty? Czy nawiązujecie do tej przedwojennej tradycji, jeśli chodzi o turystów? Co macie do zaproponowania poza rajdem chłopskim, który tradycyjnie już się odbył za nami?
Oj, cały cykl imprez jest, całe lato praktycznie, w każdy weekend są zaplanowane imprezy, jeśli nie w samym centrum Rajczy, to Zwardoń czy w innych sołectwach, ale generalnie już praktycznie każdy weekend lata jest jakaś impreza, na której można pobawić się, bo o to chodzi przede wszystkim, spróbować naszych potraw, bo to jest też bardzo wa- ważne, no i miło spędzić czas. Natomiast co tutaj mamy do zaoferowania? Przede wszystkim jeszcze niezadeptane ścieżki, góry, lasy, to co możemy zobaczyć, gdzie możemy odpocząć w ciszy i w spokoju. To jest...
Macie jeszcze jedno bogactwo, Solankę, miejscowość Sól, sołectwo. Podobno są jakieś badania, odwierty.
Tam to wszystko pod ziemią buzuje, gorące i zdrowe.
Tak, chciałem do tego dojść. Oczywiście oprócz Zwardonia mamy sól, gdzie ważono już od czternastego wieku sól. Także, że solanki są stwierdzone już z lat pięćdziesiątych pierwsze odwierty były i w tej chwili już mamy pierwszą czynną tężnię. Oczywiście już działa i zapraszamy wszystkich do korzystania. Bardzo wyjątkowy jest skład chemiczny naszych solanek. Jedynie porównywalne są w Austrii. Także na razie dążymy do wykorzystania ich, także że infrastrukturę budujemy. Można ścieżkami pieszymi, ale także rowerowymi ścieżkami dotrzeć do tych miejsc. Chcemy docelowo połączyć Żywiec ze Zwardoniem, ze Skalitym. Mamy bardzo fajną współpracę tutaj z sąsiadami ze Skalitego.
Niech zapatrzy, hej.
Dokładnie tak. <laughs> Natomiast co mogę jeszcze powiedzieć? Wspólne projekty przed nami. Jesteśmy po kilku ważnych spotkaniach z przedstawicielami Skalitego i chcemy wspólnie tutaj tworzyć trasy narciarskie. Nie ukrywamy, może zdradzę, a pewnie nie zdradzę jeszcze tej tajemnicy. Mamy bardzo poważnego inwestora tutaj w Zwardoniu i myślę, że w ciągu, w ciągu dwóch lat powstanie tutaj z prawdziwego zdarzenia stacja narciarska.
I wtedy nasi turyści ze Śląska i z Polski nie będą przemykać przez Zwardoń na Słowację do ciepłych źródeł i na narty, tylko zostaną w Zwardoniu. Szukam wzrokiem Ani Sojki. Pan wspomniał o tym, że tu jest mnóstwo szlaków turystycznych, rowerowych. Zapewne jak znam zamiłowania do wędrówek Ani, to pewnie gdzieś tam się ukrywa lub już gdzieś wędruje.
Ja dzisiaj chyba niestety niespecjalnie na wędrówki się ubrałam, bo butki mam takie delikatne, ale za to w dobrym towarzystwie mam nadzieję, że dowiem się sporo o Zwardoniu. Pan Robert Zwardoń, a jakże? <laughs> Proszę powiedzieć, gdzie jest ta świńska młaka, panie Robercie?
No Świńska Młaka to można by powiedzieć, że jest tu, gdzie stoimy.
Dokładnie tu? Mokradła tu były?
Tu były mokradła. Pierwszy pociąg jak wjechał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku, no to wokół tutaj w tym centrum, bo to było to centrum, to była tak zwana Świńska Młaka, która została osuszona. Czyli ta wszystka droga, która się tutaj znajduje, żeby ona się znalazła, no to trzeba było nasypać różnego rodzaju kruszywa. No i to stopniowo stało się, wysuszyło i stąd i świńska młaka zniknęła.
Ale znaczy co, świnie tutaj się taplały po prostu?
To było trzęsawisko takie, czyli mokradła. Prawdopodobnie nazwa się wzięła stąd, że może takich dzikich świń tu było, tak jak w tej chwili jest dużo dzikich świń na naszym terenie, możemy je spotkać. No to prawdopodobnie to od tych świń dzikich, no bo naturalnych to tu nie było za dużo, dlatego że W osiemset osiemdziesiątym czwartym tu było bodajże jedenaście domostw, jak pierwszy pociąg wjechał, więc gospodarki jakiej takiej dużej nie było. Gospodarze, którzy tu byli, zajmowali się raczej w pierwszej kolejności wycinaniem lasów, wypasaniem, wypasaniem owiec, baranów, które tutaj przyszły razem z pasterzami wołoskimi od, od Morza Czarnego, bo to
No właśnie i muszę zapytać, ile razy w życiu zadano panu pytanie, skąd wzięła się nazwa Zwardoń?
no, bardzo często, dlatego tu ja się obracam w turystyce, więc turyści jak przyjeżdżają, to pierwsze pytanie od razu o oczy otwierają szeroko i skąd to, skąd ta nazwa. No a wiadomo, że jak ja mówię, Zamojski miał Zamość, no to Zwardonie mają Zwardoń. No zawsze jest tak, że od nazwiska bierze się miejscowość, a nie odwrotnie. No i tutaj było tak, że przyszło tych czterech braci, tak jak to się mówi w siedemnastym wieku, i czterech braci założyło tutaj swoje pierwsze domy. No i tak stopniowo się rozeszli. Tych Zwardoniów w Zwardoniu jest dużo. Ja w tej chwili nie kojarzę nawet, kto jest moim wujkiem, kto jest moim dziadkiem. Generalnie staram się mówić wujek i wtedy jest w porządku.
Panie Robercie, podejdźmy do tablicy. Zwardoń, poznaj naszą historię. To są przepiękne zdjęcia z okresu między innymi świetności Zwardonia, czyli lat dwudziestych, trzydziestych ubiegłego wieku. To była konkurencja dla Zakopanego, prawda? I to taka całkiem potężna.
Całkiem potężna. No można powiedzieć, że porównując, jeżeli pani nawiązała do Zakopanego, to mogę powiedzieć tak. Nasza stacja kolejowa, którą tutaj widzimy za nami, ma, jest na wysokości sześćset siedemdziesiąt trzy metry. Gdybyśmy się udali do Zakopanego, to tam by pisało, że tamta stacja kolejowa jest dwa metry wyżej. Czyli wydawałoby się Zakopane, stolica nasza górska, ale to wcale nie znaczy, że ona jest tak wysoko. Tatry się wypiętrzyły. Natomiast jak wyjdziemy już tu kawałeczek wyżej, to już jesteśmy wyżej niż stacja kolejowa w Zakopanem.
Dzisiaj o kolei nie będziemy mówić, panie Robercie, zabierze mnie pan na ścieżki, gdzieś na jakąś fajną, mnie ta Aleja Zakochanych bardzo się podoba ta nazwa. Pójdziemy za chwilkę?
Aleja, Aleja Zakochanych jak najbardziej. Te ścieżki, które tu mamy w Zwardoniu, jest ich więcej, ale najbardziej popularna jest Aleja Zakopanych. Pomiędzy dwoma największymi górami, e, najbardziej, najbardziej popularnymi, mianowicie Skalanką a Rachowcem.
No to idziemy w takim razie i za chwilę pokaże mi pan, gdzie dalej, dobrze?
Bardzo proszę.
Radio Katowice.